Siemaneczko kochani, witajcie w tym oto odcinku. Jak już widzicie, nie znajdujemy się w tym momencie na zapleczu sklepu z butami, jednakże to zaplecze zostanie tak jakby przeniesione. O tam, pierwszy odcinek w tym oto dziewiczym pokoju będzie bardzo ważny. Dlaczego? Nie pamiętacie zapewne czasów przed Yeezy, bo tak naprawdę streetwear i to wszystko dzieli się na czasy przed Yeezy i po Yeezy. Czasy przed Yeezy to były czasy, w którym streetwearze rządziła głównie jakość. Stawiało się na jakość, na fotki spontaniczne, na historię butów. Każda kolaboracja coś ze sobą nosiła, każda była na jakiś swój sposób wyjątkowa. Nie było ich tak dużo. E, jakościowo naprawdę zawsze było lepiej, zazwyczaj przynajmniej, niż normalne wydania. Czekało się pod sklepem, bardzo rzadko kiedykolwiek były rafle, które są teraz tak popularne. Zawsze było tak, że czekałeś dwa, trzy dni pod sklepem, lista, czeki i to była esencja streetwearu. Mogliście to zobaczyć na moim filmiku z kamperki po pierwszej Yeezy Boosty w Polsce. Na dole zamieszczam Wam link. Ten oto odcinek jest powrotem do przeszłości. Mam tutaj dwie pary Diadory razem z kolaboracją z F U. Pamiętacie mój poprzedni filmik o kolaboracjach z F U? Jeżeli nie, no to też link jest niżej. Są to dwie pary butów, które będą miały teraz swoją premierę. Zacznijmy od tej. Są to Diadory N dziewięć tysięcy dwa. Klasyczny włoski model włoskiej marki wyprodukowany w Włoszech. Limitowana edycja. Nazywa się to Master Formula. Generalnie buty wyglądają zajebiście. Kiedy trzymasz je w ręce, zastanawiasz się, czy naprawdę to, że kiedyś myślałeś, że jakieś twoje buty są super jakości, to naprawdę coś oznacza. Słuchajcie, te buty są po prostu wywalonej w kosmos jakości. Ja dawno nie widziałem tak dobrze zrobionych butów. Widzicie ten zamsz, widzicie ten nubuk, jak to po prostu... O, widzicie, wy to dotykacie, to jest super. Buty są wyprodukowane ręcznie we Włoszech. Dodatkowo mamy tutaj wymienne sznurówki i taki krótki opis tych butów. Całość jest wyprodukowana, uwaga, to jest skóra kangura. Tu jest nubuk naturalny ze świnki, tak jak w innych butach, a środek jest wyprawiony ze skóry krowiej, aby zwiększyć jego elastyczność. Słuchajcie, buty są super jakościowo, jak już powiedziałem, sztos, zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to po prostu przepięknie. Ja, jak je otworzyłem, poczułem taki zapach prawdziwych, pięknych, skórzanych butów. Zobaczcie, również tutaj jest mini logo Diadory. Diadory duże logo i mini logo. Doktor Wefa, byśmy powiedzieli, F U od tyłu. Do czego odnoszą się te buty? Te buty odnoszą się do dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy wyszła kolaboracja F U, yy, która się nazywała Highly Addictive. Generalnie motywem przewodnim było tak, że ten doktor Wefa wynalazł em, lek na uzależnienie od bycia sneakerheadem. No i wymyślono, że wszystko z-, zostało super zaleczone i tak dalej. Tutaj pokazuję Wam, jak te buty wyglądają. I to jest właśnie powrót Teraz historia jest taka, że ten doktor powraca i musi odnaleźć jakby to, czy, co czyni cię sneakerheadem. I doszedł do wniosku wraz ze wszystkimi innymi, że to, co czyni cię sneakerheadem, sneaker loverem, to community. Są tutaj cztery rzeczy, czyli pasja, różnorodność, miłość oraz przyjaźń. Jak już powiedziałem, te buty są bardzo limitowane, wychodzą czternastego w sklepie A F E W. To, co zostanie, zostanie rzucone online, ale wątpię, czy cokolwiek zostanie. Te buty naprawdę będą bardzo rozchwytywane. Jeszcze raz Wam powiem, zobaczcie tutaj, widzicie tą skórę, widzicie to, zobaczcie. Ja Wam tu pokazuję to w tym momencie, ta skóra jest idealna. To po prostu jest taki dobrze jakościowo wydanie, że ich retail, czyli dwieście dwadzieścia euro, wydaje się tak kompletnie uzasadniony i tak normalny. To jest tak samo retail jak Yeezy Boosty, a to jest naprawdę poziom, poziom butów em, klasycznych, butów, które kosztują tysiąc pięćset złotych za parę. Dodatkowo na wkładkach mamy tutaj doktora F U, tutaj mamy fiolkę, która się do tego odnosi. I mamy napisy, czyli Friendship, Diversity, Love and Passion. Buty będą wychodziły z takim tracksuitem, który Wam tutaj pokażę, e, od Diadory. I to jest jedna para. Teraz druga, bardzo limitowana. pięćdziesiąt par na świat. Tym razem dragi. Są to Diadory, które odnoszą się do tej właśnie pierwszej kolaboracji, o której Wam wspomniałem. I do czegoś jeszcze. Uwaga, wyglądają one tak właśnie. Jest to model N dziewięć tysięcy, klasyczny model od Diadory. Cała góra buta, zobaczcie, cała góra buta została wykonana tym razem ze skóry kangura. Tak, znowu, tylko całość jest ze skóry kangura. Zobaczcie, kangur tu, kangur tam. Mieliście jakieś buty ze skóry kangura? Buty mają odwrotne kolory. Z tyłu mamy Statuę Wolności, tutaj mamy Pilsa, który się odnosi do pierwszej kolaboracji na modelu V siedem tysięcy, który wyszedł w dwa tysiące siedemnastym roku. E, tutaj mamy dodatkowo inspirację, zostało tak powiedziane, betonem nowojorskim, dlatego że ta para zostanie wypuszczona w Nowym Jorku. Tylko w jednym sklepie na świecie właśnie. W S N S-ie w Nowym Jorku siódmego, tylko w in-store. E, naprawdę, kurczę, pięćdziesiąt par jest na świat, a trochę z nich zostało już rozdanych ludziom, dlatego buty są naprawdę mega limitowane. Są to kolory, do, które odnoszą się do Nowego Jorku. Beton. Tutaj mamy kolor Nowego Jorku, czyli zielony. Tutaj mamy odniesienie do pierwszej kolaboracji, czyli czerwone. Tak samo tutaj mamy napisane doktor Wefa, tutaj mamy to. Tutaj mamy Diesel, napis Düsseldorf, który odnosi się do Düsseldorfu. W Düsseldorfie jest F U, a tutaj mamy New York City, że no New York City kolabo. I znowu, buty są po prostu perfekcyjnie wykonane, nie ma tu ani kropli kleju, buty są wykonane z najlepszych materiałów dostępnych, kurczę, skóra kangura, no co by tu jeszcze mieli lepszego walnąć, krokodyla? Dodatkowo na wkładkach mamy pilsy i tą przypinkę z pilsami. I jeszcze raz na języku logo Diadory i logo F U. Są to dwie piękne kolaboracje odnoszące się do tego, co kochamy.
Czyli zbierania butów, czyli bycia uzależnionym od tego. Słuchajcie, e, takie kolaboracje są ważne z jednego powodu. E, pokazują, że cała ta zajawka, e, o której ja Wam mówię i którą jakby mam nadzieję, że podzielacie, nie zginęła. Że nadal są ludzie, którzy tworzą właśnie takie butiki jak F U. E, nadal są takie marki jak Diadora, które współpracują nie tylko z jakimiś dużymi nazwiskami, tak, i tworzą buty, które mega muszą się sprzedać. Nie, oni również tworzą buty dla nas, dla ludzi zainteresowanych, dla ludzi, którzy chcą mieć coś innego, limitowanego, super jakościowego. Słuchajcie, to jest tylko pięćdziesiąt par na świat. Wyprodukowanie takich butów to jest po prostu sztuka dla sztuki. Tutaj nie ma się zarobić, tu ma się po prostu zrobić coś fajnego. I powiem Wam jedno, nikt w tym momencie nie robi nic tak jednogłośnie, dobrego jakościowo, jak Diadora. Więc jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tych butów, to tak, te są tylko w Nowym Jorku siódmego na raflu w S N S-ie. Jeżeli chodzi o te buty, czternastego w Düsseldorfie pod sklepem F U możecie po nie kampić. Dodatkowo, jeżeli się nie sprzedadzą jakieś rzeczy, to zostaną e, rzucone online, ale wątpię. I również te buty siódmego w, razem z tym tracksuitem, który Wam pokazałem, będą właśnie tam, gdzie te buty, czyli w S N S-ie w Nowym Jorku. A dla malkontentów, którzy powiedzą, że im się nie podobają, bo są tanie, to powiem tak. Pierwsza kolaboracja kosztuje teraz sześćset euro. I są to pieniądze jak najlepiej wydane. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zobaczcie moje filmiki, o których Wam tutaj powiedziałem. Napiszcie mi, co Wy myślicie o tych butach oraz co myślicie o jakości. Czy w tym momencie warto stawiać na jakość, warto stawiać na ekskluzywność, warto naprawdę em, robić coś innego, jeżeli wystarczy zrobić w buta, który będzie mega hype'owy i każdy go kupi. Napiszcie mi to na dole. Czy Wy kierujecie się hype'em, jakością, a może czymś jeszcze? Wszystko to na dole. Zapraszam do subskrypcji, oglądania, łapek w górę i widzimy się w następnym odcinku.